Witajcie kochani, zapraszam do vloga bardziej osobistego. Będzie o antyszczepionkowcach, stanowisku Kościoła katolickiego do szczepień, o prawdziwym znamieniu bestii, fałszywych certyfikatach, a także o śmierci. Osoby, które boją się śmierci, a nie chcą się zaszczepić albo nie mogą się zaszczepić, w pewnym momencie powinny ten film wyłączyć i dalej go nie oglądać. Tak więc, moi drodzy, zapraszam wszystkich tych, którzy chcą i mogą do oglądania tego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ to pomaga mi ta subskrypcja rozwijać kanał. Moim subskrybentom serdecznie dziękuję za to, że jesteście. Jeżeli chodzi o antyszczepionkowców, pojawili się wraz z pojawieniem się pierwszych szczepionek. Zawsze wśród antyszczepionkowców były autorytety medyczne i osoby duchowne. Zawsze autorytety medyczne twierdziły, że szczepionka jest zagładą ludzkości, że szkodzi zdrowiu i tak twierdzili ci lekarze zarówno przy szczepionce przeciwko gruźlicy, przeciwko chorobie Heinego-Medina, przeciwko ospie, przeciwko każdej jednej szczepionce, która się pojawiała. Nie wiem, jaki mieli w tym cel, ale zawsze lekarze głosili, że szczepionki to zło. Dziś te szczepionki są obowiązkowe, krzywdy nikomu nie robią, także na słowa tych autorytetów medycznych musimy brać duży margines. Moi drodzy, tak jak mówię, oni byli od zawsze przy każdej powstającej szczepionce i są do tej pory. Tak samo osoby duchowne. Osoby duchowne wyrwały z kontekstu, szczególnie niektóre, pewne słowa z Pisma Świętego mówiące, że kto zachowa życie, kto chce zachować życie, to je straci. A to jest bardzo błędna interpretacja i nie dotyczy wcale szczepionek. Chociaż Pismo Święte jest ponadczasowe i można je dostosować do każdych sytuacji w naszym życiu współczesnym, jednak te słowa mówią o głoszeniu Jezusa, o tym, że jeżeli ktoś z powodu lęku o swoje zdrowie nie przyzna się do Jezusa, to straci życie wieczne. Natomiast jeżeli ktoś straci życie doczesne z powodu głoszenia Jezusa, głoszenia Ewangelii, ten zachowa życie wieczne. O to chodzi w tym całym przekazie, a nie o szczepionkę. I ten ksiądz, który podpiera się tym cytatem, popełnia grzech przeciwko ludzkości. To on popełnia ten grzech. Szczepienie nie jest grzechem. Szczepienie jest ratowaniem życia doczesnego, ale nie tracimy przez to życia wiecznego, bo to nie ma nic wspólnego z tym fragmentem Pisma Świętego. Dotyczy, powtarzam, dotyczy odwagi do przyznawania się do tego, że do Jezusa i że jesteśmy dziećmi Bożymi. No i teraz o znamieniu bestii. Szczepionka nie jest znamieniem bestii. Znamieniem bestii są wszelkie media, czyli telewizja, radio. Znamieniem bestii jest smartfon. Tutaj spróbujmy nie włączać tych urządzeń przez tydzień. Jak się poczujemy? Jesteśmy już niewolnikami tych mediów. To raz. Reklamy to jest autosugestia. One nam mówią, jak mamy żyć, jak mamy urządzić mieszkanie, co mamy jeść, jak mamy się ubrać, jak powinien wyglądać model rodziny. Mówią nam wszystko. My nie posłuchamy księdza, ale posłuchamy reklamy. Jeżeli chodzi o smartfon, tam jest też mnóstwo reklam, to jest raz, a dwa, smartfon śledzi nasze życie, śledzi nasze życie w każdym prawie jego aspekcie. Od rozmów telefonicznych, poprzez zdjęcia, poprzez programy zaimplementowane, o których my pojęcia nie mamy. Wiadomo jest, gdzie się spotykamy, o której, gdzie chodzimy, gdzie nas znaleźć. Smartfon mówi o nas wszystko. Następnym znamieniem bestii jest karta kredytowa. Ona mówi, ile wydajemy, gdzie wydajemy, jakie kwoty miesięcznie, rocznie, czyli można wywnioskować, czy wyjeżdżamy za granicę, czy po prostu poruszamy się po całej Polsce, czy siedzimy tylko w najbliższym otoczeniu, jakie zakupy robimy, o naszej aktywności. Także mówi o nas bardzo wiele. Kolejnym i ostatnim takim znamieniem bestii są chipy. Chipy wszczepiamy pieskom, żeby w razie zaginięcia, żebyśmy mogli je odnaleźć. Jeżeli one są prawidłowo zarejestrowane w ogólnoświatowej bazie danych, wiadomo też wiele o nas. Wiadomo, jaki mamy rytm dnia, kiedy wychodzimy z pieskami, gdzie z tymi pieskami wychodzimy i gdzie przebywamy najdłużej. Natomiast takim najgorszym znamieniem bestii wszczepianym pod skórę jest chip ludzki.
I na razie ten chip jest duży, więc nie ma obawy, że ktoś nam wstrzyknie w momencie wstrzykiwania leku. Owszem, w momencie wykonywania zabiegu operacyjnego można nam taki chip zaimplementować bez naszej wiedzy, ale w momencie podawania leku w zastrzyku nie ma takiej możliwości. Ponieważ ten chip jest jednak spory, trzeba naciąć naskórek, żeby go tam włożyć pod skórę. I taki chip na razie póki co zawiera wszelką naszą dokumentację, prawo jazdy, dowód osobisty, kartę zdrowia, kartę kredytową i różne takie rzeczy. Jest kluczem do drzwi, może być kluczem do samochodu i tak dalej. W przyszłości na pewno będzie mniejszy i może zawierać oprogramowanie, które poprzez autosugestię zmusi nas do wykonywania określonych czynności, ale to będzie w przyszłości i te chipy są na razie na tyle duże, że nieświadomie, przy naszej nieświadomości nikt nam tego nie wstrzyknie. I takie chipy mają powstrzykiwane wszyscy pracownicy koncernów, które zajmują się właśnie tą elektroniką i oni z tego korzystają. Także to jest prawdziwe znamię bestii. To są prawdziwe znamiona bestii. Natomiast jeżeli chodzi o fałszywe certyfikaty, w Polsce wiadomo, pieniądz kusi wielu i w Polsce doszło do procederu, gdzie ci, którzy mają dostęp do bazy ludzi zaszczepionych i mogą tych ludzi wpisywać tam do tej bazy jako zaszczepionych, za stosowną kwotę wpisywali osoby, które wcale nie były zaszczepione, ale chciały mieć certyfikat. I w taki oto sposób pojawiło się mnóstwo ludzi, którzy według danych statystycznych są zaszczepieni, a w rzeczywistości nie przyjęli szczepionki. Wydało się to kiedy w różnych okolicznościach, ale taką pierwszą okolicznością było małżeństwo, gdzie zachorował mąż i kiedy był w bardzo ciężkim stanie, w sumie to ten mąż umarł, ale kiedy był w bardzo ciężkim stanie, jego żona przerażona skutkiem działania COVID-a poprosiła, żeby ją zaszczepić. Okazało się, że nie można jej zaszczepić, ponieważ ona już widnieje w tej bazie jako osoba zaszczepiona. I wtedy z płaczem kobieta wyznała, że mąż zakupił certyfikaty, żeby mogli się swobodnie poruszać po Europie.
No niestety nie została zaszczepiona, ponieważ tej bazy już wymazać się nie da. To jest baza, w której raz wpisane dane w niej już widnieją. Także teraz ma prawo się bać o swoje życie i zdrowie. I takich osób jest bardzo dużo. I w tej chwili jej mąż widnieje jako osoba w statystykach, jako zmarła osoba zaszczepiona. Ile takich osób jest w Polsce, tego nie wiemy. Media donoszą, że w pewnej instytucji, która nie zyskała miana punktu szczepień, osoby miały dostęp do tej bazy danych i tam ustawiała się kolejka. Wszyscy myśleli, że do szczepień, wszyscy z zewnątrz. Okazało się, że to była kolejka ludzi do wpisania do bazy jako osoby zaszczepione, bez przyjmowania szczepionki. Ile takich miejsc w Polsce było, tego nie wiem. Możecie sami Państwo sobie to prześledzić, poszukać. Także te statystyki w ogóle nic nam nie mówią. Dlatego, że mówię, że tych osób, które mają fałszywe certyfikaty, może być całe multum. To jeżeli chodzi o certyfikaty. Teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o śmierć. I tutaj bardzo proszę osoby, które nie chcą się zaszczepić, a mimo wszystko bardzo boją się śmierci, albo osoby, które nie mogą się zaszczepić, proszę o zaprzestanie oglądania tego filmu, bo może to wywołać jakieś tam lęki i temu podobne rzeczy. Ufając, że oglądają to osoby, które mogą się potencjalnie zaszczepić, a się wahają, opowiem Wam o śmierci w mojej rodzinie, o śmierci mojego tatusia i tydzień później śmierci kuzynki. Opowiem tak na chłodno, ponieważ było to ponad miesiąc temu i zresztą na potrzeby filmu będę skrywała swoje prawdziwe emocje. Tak więc, moi drodzy, 22 października zmarł mój tatuś. I teraz jak przebiegała choroba? Mówię to po to, żeby was przestrzec. Jednego dnia u mojego tatusia pojawiła się wysoka temperatura na bardzo krótko, na kilka godzin. Temperatura spadła. Wieczorem tatuś poczuł się osłabiony, no ale to jest wieczór, więc miał prawo być senny, prawda? Następnego dnia około godziny 11 tatuś stracił przytomność i nie odzyskał jej już do końca.
Kiedy stracił przytomność, wezwałam pogotowie i wiadomo, pożegnałam się, bo czułam, że to już są ostatnie nasze wspólne chwile. A tatuś był bardzo ukochanym ojcem. Miałam wspaniałe dzieciństwo i już mi go bardzo brakuje, ale no nieważne. Wyprzytulałam się mocno, mając tą świadomość, że mogę się zarazić, ale było mi wtedy wszystko jedno. I kiedy przyjechało pogotowie, zbadano poziom cukru, okazało się, że poziom cukru jest bardzo wysoki. Mój tatuś nigdy nie chorował na cukrzycę. W ogóle moja rodzina w części należy do ludzi długowiecznych, żyją 100 lat i dłużej. I nigdy nie miał podwyższonego poziomu cukru, zawsze leczył się na nadmierną krzepliwość krwi, był stale na lekach, był stale kontrolowany. W tym momencie lekarz stwierdził, że prawdopodobnie koronawirus zainfekował trzustkę. No i oczywiście te testy kasetkowe, które wykazały ogromną ilość tego zarażenia koronawirusem. Po przewiezieniu do szpitala zrobiono badania i mój tatuś miał zajęte płuca w 100%. Gdyby to był młody człowiek, powiedzmy sportowiec, zmarłby natychmiast, dlatego że zajęte płuca nie dostarczają tlenu do serca i w momencie wysiłku serce potrzebuje większej ilości tlenu i po prostu się kończy bez dostawy tego tlenu. Ale że tatuś był osobą starszą, więc to serce jeszcze żyło, to zapotrzebowanie na tlen było mniejsze i to serce jeszcze żyło. Owszem, leżał w szpitalu pod tlenem, ponieważ nie ma leku na tą fazę koronawirusa, tylko tlen, więc leżał pod tlenem i żył jeszcze 3 dni. Jeżeli chodzi o kuzynkę, też choroba zaatakowała podstępnie. I to jest właśnie najgorsze, że przez pierwsze dni, kiedy jesteśmy zainfekowani, nie czujemy żadnych objawów. Wprawdzie mój tatuś nie czuł żadnych objawów, ale kuzynka zdarzało się, że bardzo sporadycznie złapał ją taki kaszel, suchy, głęboki kaszel, ale tłumaczyła to po prostu kurzem w mieście, z unoszącym się w mieście kurzem. No i to było takie, no w sumie rozsądne tłumaczenie.
Trzeciego dnia poczuła się, jakby jej słoń nadepnął na klatkę piersiową. Wezwano pogotowie. Została zabrana do szpitala i tam okazało się, że jej płuca są zajęte w 70%. Podłączono do tlenu. Żyła jeszcze 5 dni. Także, moi drodzy, do czego zmierzam? No, może powiem jeszcze tylko, że w moim otoczeniu pogrzeby zdarzają się raz na miesiąc, raz na 2 miesiące jeden pogrzeb. W tej chwili do 25 października było 5 pogrzebów. Przez te 25 dni 5 pogrzebów, 2 osoby po 70 i 3 osoby po 50. Wirus atakuje coraz młodszych. Weźcie to sobie do serca. I wirus atakuje podstępnie i to jest w tym wszystkim najgorsze, ponieważ chodzimy sobie przez te 5 dni, niczego nie czujemy, a on nam w tym momencie infekuje trzustkę, płuca, nerki albo co tam sobie wymyśli. Najgorzej jest właśnie to, że my nie czujemy przez te 5 dni żadnych objawów. A kiedy czujemy, to już jest najczęściej za późno. I do tego służą szczepienia, żeby nasz organizm mógł jednak z tym wirusem walczyć, bo naprawdę wirus jest podstępny. Nie ma leku na wirusa. Można zastosować, wymyślono jakiś lek w Polsce, który działa w pierwszych 3 dniach od, uwaga, od zarażenia. Ale my w pierwszych dniach nie wiemy, czy jesteśmy zarażeni, bo nie mamy takiego pojęcia. Tak samo ten lek, nad którym pracuje doktor bodajże Bodnar, ten lek działa w pierwszych 5 dniach od zarażenia. Czyli jeżeli na przykład, powiem na przykładzie, była taka rodzina. W rodzinie było 6 osób, wiadomo, głowy rodziny plus seniorka plus dzieci. I zachorowała jedna z głów rodziny, zachorowała żona. Sięgnięto po lek od pana Bodnara, który testuje pan Bodnar, sięgnięto po ten lek i brali go wszyscy, niezależnie od tego, czy są zarażeni, czy nie.
I w ten sposób nawet ta seniorka, wiekowa bardzo seniorka, uniknęła zarażenia koronawirusem. Czyli w tym wypadku, jeżeli jedna osoba w rodzinie zachoruje i w miarę szybko wykryje się u niej tego koronawirusa, to pozostała część rodziny mieszkająca pod jednym dachem może taki lek wziąć przez te 3 czy 5 dni i uniknąć zarażenia. No ale jeżeli u tej osoby wykryto by tego koronawirusa później, no to nie wiem, czy tym domownikom by ten lek pomógł. Ale to tylko w takim wypadku ten lek może pomóc. Jak już czujemy objawy, to niestety, moi drodzy, jest za późno. Jedynym lekiem jest dobre natlenienie organizmu. No ale no niestety to nie sprawdza się w bardzo wielu przypadkach, dlatego że jak mamy już zainfekowane 70% płuc, no to niestety, ale niestety. Także mówię, warto się zaszczepić. Że szczepionka działa, to wiem. Dlatego, że kiedy czekałam na pogotowie, pożegnałam się z tatusiem. Wyprzytulałam go najmocniej jak mogłam. Byłam świadoma, że mogę się zarazić, ale tak jak mówię, kochałam mojego tatusia i wtedy świat mi się zawalił i było mi wszystko jedno. I po 3 dniach jeszcze powiem tylko, że od razu zastosowałam samokwarantannę i uprzedziłam wszystkich. Po powrocie do domu zamknęłam drzwi, uprzedziłam wszystkich, że stosuję kwarantannę, żeby do mnie nie przyjeżdżać, żeby się czasami nie zarazić, pomimo że byłam zaszczepiona. I moi drodzy, po 3 dniach poczułam straszne bóle nóg, od stóp do kolan, ale tak przeraźliwe bóle, tak jakby mi ktoś rzemieniami nogi związywał, coraz mocniej ściskał i musiałam brać przez cały dzień leki przeciwbólowe. Zasnęłam obolała i zmęczona. Następnego dnia wstałam, nogi jeszcze bolały, ale do godziny 11 dało się ten ból rozchodzić i ból powoli mijał. Następnie poczułam straszne nudności. Było mi tak niedobrze, że no strasznie. Poczułam nudności, zawroty głowy i zmęczenie, a od godziny 18 taką potliwość, że nigdy w życiu tak się nie pociłam. Były tak zlewne poty, nagle i przez całą noc, od 18 przez calutką noc. Także musiałam zmieniać pościel, musiałam się przebierać i tak trwało przez 6 chyba dni.
By nagle ustąpić, jakby nigdy nic. Czyli przez całe te 6 dni miałam nudności, nic nie jadłam, bo czy zjadłam, czy nie, było mi strasznie niedobrze. Przez całe 6 dni byłam przemęczona i miałam zawroty głowy. No i ta bardzo ogromna potliwość. Szóstego dnia wszystko jakby ktoś uciął, wszystko się skończyło. Także jestem pewna, że po prostu zainfekowałam się tym koronawirusem i mój organizm go zwalczył. Przyjęłam, przypomnę, dwie dawki AstraZeneca i w tej chwili mam możliwość doszczepienia. No szkoda, że nie ma tej samej szczepionki, bo chętnie bym ją przyjęła. No ale przyjmę jakąś, nie wiem jeszcze którą, doczytam, czy to będzie Moderna, czy Pfizer. Zrobię jakiś filmik, jak zareagowałam na tą szczepionkę. A jeszcze a propos szczepionek, te kilkanaście osób, które się zaszczepiły, czują się świetnie, nic im nie jest. Natomiast znam jeszcze kolejne osoby, które przyjechały z zagranicy na różne uroczystości do Polski i w związku z tym musiały się zaszczepić. Oczywiście nie wszystkie chętnie się zaszczepiły, bo na przykład z pięcioosobowej rodziny przyjechała czteroosobowa rodzina, ponieważ młody człowiek jest antyszczepionkowcem, nie chciał się zaszczepić, a 4 osoby się zaszczepiły. W innej rodzinie zaszczepiło się 8 osób, ponieważ no, przyjechali na wesele, które organizowali w Polsce i chcieli uniknąć wszelkich tam perypetii, liczenia gości i tak dalej i problemów jakichś na granicy, bo wiadomo, wesele to jest temat ograniczony do konkretnej daty, nie chcieli mieć żadnych problemów. No i dodatkowo jeszcze zaszczepiła się osoba ze służby zdrowia, która właśnie, jak to wszyscy antyszczepionkowcy, bała się zaszczepić, nie wiedziała, jak się do tego ustosunkować i do momentu, kiedy sama nie zachorowała. Kiedy zachorowała i zrozumiała, jak straszny przebieg ma koronawirus, jak tylko minął ten okres od wyzdrowienia do możliwości zaszczepienia, natychmiast przyjęła w tej chwili pierwszą dawkę Pfizera.
Także moi drodzy, no jesteśmy tylko ludźmi. Lekarze też są tylko ludźmi. Mają prawo się bać, bo choroba jest nowa. Ale ja widzę po sobie, jak działa ludzki organizm na wirusa, kiedy jest zaszczepiony. To działa. Moi drodzy, to działa, to ratuje życie i naprawdę warto. Jeżeli się bardzo boicie, zróbcie sobie test na krzepliwość krwi. Czy nie macie jakiejś... Ja należę do rodziny, moja mamusia zmarła bardzo młodo. Właśnie to jest ta część rodziny krótkowieczna, ponieważ miała bardzo dużą krzepliwość krwi i miała chorobę Bürgera, czy jakoś to się nazywa, miażdżycę uogólnioną po prostu. I ja też należę raczej do tej części krótkowiecznej, ale dzięki zdrowemu stylowi życia mój poziom krzepliwości się wyrównał i mimo wszystko się zaszczepiłam. Cholesterol był, miałam swego czasu bardzo wysoki cholesterol, nic nie pomagało, a dzięki, nie chciałam brać leków, ale dzięki zdrowemu trybowi życia mój cholesterol spadł do fantastycznych poziomów. I właśnie z powodu tego cholesterolu bałam się zaszczepić. Nie powiem, że się nie bałam, bo nie boi się tylko ktoś jakiś bezmyślny. Bałam się. Ale mimo wszystko widzicie, nic się nie dzieje, a kontakt z osobą chorą na koronawirusa nie powoduje śmierci. Lekkie przechorowanie i dalsze życie. Także moi drodzy, na moim przykładzie powiem Wam, że warto się zaszczepić. Także, aha, no i nie wymagajmy, bo młodzi krzyczą, niech rząd coś zrobi. Niech rząd coś zrobi. Rząd nic nie zrobi, bo rząd nie aresztuje koronawirusa, nie skaże go na karę śmierci, a cokolwiek robi rząd, nikomu nie pasuje. Rząd zrobił, co mógł. Rząd sugeruje noszenie maseczek, mycie rąk częstsze niż zwykle, bo dotykamy klamek, uchwytów, będąc na mieście, towarów, które ktoś dotknął, mycie częste rąk. I rząd zachęca do szczepień i nie robi tego złośliwie. Także jeżeli zastosujemy się do tego wszystkiego, mamy szansę tego koronawirusa przeżyć. Tylko mówię, to wszystko zależy od nas i od naszych decyzji.
Po co zrobiłam ten film? Po to, żeby pokazać Wam, jak podstępny jest koronawirus, dlaczego umiera się nagle, szczególnie młodzi umierają nagle i nie wiem, czy powiedziałam, no bo wyobraźcie sobie sportowca, który jest zainfekowany koronawirusem, o tym nie wie. Sportowiec ćwiczy co 2 dni lub co 3 dni. I teraz, jeżeli on przez 3 dni ma zajęte przez koronawirusa płuca, pójdzie na ćwiczyć, biegać, nie wiem, grać w piłkę, jego serce, jego płuca są zajęte, jego serce woła o tlen, bo pokonuje straszny wysiłek w czasie ćwiczeń, tlenu nie dostaje i umiera. Umiera nagle. Tak to wygląda. Także, moi drodzy, no, życzę wszystkim dużo, dużo, dużo zdrowia i życzę podjęcia właściwej decyzji. Strach jest rzeczą ludzką, ale